Uliczny rap, muszę do tego wrócić. Uliczny rap, swą głowę syfem mucić.
Zapraszamy wszystkich stałych i nowo przybywających widzów na kanał Mięśniak Mięso do wchodzenia na naszego Patronite'a, gdzie będziesz mógł wspierać nasze materiały.
Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale Mafia Pruszkowska Mięśniak Mięso i zapraszam do oglądania najnowszych pytań i odpowiedzi. Dużo się pisze o różnych chłopakach per legenda, na przykład Misiek. Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Czy uważasz się za legendę Pruszkowa? Kogo uważasz za postać legendarną lat 90.? Misiek z Nadarzyna wydaje książkę. Kupisz, przeczytasz. Zapowiada też walkę z masą w formule MMA. Na kogo postawisz? Na pewno nie na Miśka. Czytaj Nikodema Dyzmy warszawskiego miasta. Jego mogę zakwalifikować do poziomu legendy Nadarzyna, bo bez wątpienia w pewnych okresach miał tam dosyć wysoką pozycję, aczkolwiek z punktu widzenia całej gangsterskiej Polski lat 90. To jego pozycja była znikoma, a wręcz marginalna. Dosłownie jak nasi w okupacji, chodził kanałami na powierzchni miasta, ogarniali naprawdę potężni i bezwzględni ludzie, dla których Misiek był tylko kąskiem i powiedzmy kolejną działką. Jeżeli chodzi o jego książkę, to już sama nazwa Jednoosobowa mafia zalatuje mi oksymoronem, bo w latach 80. tak, ale w drugiej połowie lat 90., czyli najbardziej krwawym okresie polskiego miasta, nikt nie latał w pojedynkę. Każdy ważniejszy zawodnik na mieście musiał mieć zaplecze i to nawet takie miastowe tuzy jak Pershing, starzy Pruszkowscy oczywiście, czy Klepak, Lutek, Wariat. Oni wszyscy nic by nie zdziałali, nic by nie znaczyli bez zaplecza w postaci swoich żołnierzy, bardzo ostrych niekiedy. Ale nie oceniajmy książki przed przeczytaniem. Jak wiecie, jestem chyba jedynym emerytowanym gangusem, który nie sępi kasy na książki. I od lat bardzo chętnie je czyta, tak więc i tą niezwłocznie zakupię i przeczytam. Co do samej rzekomej walki w klatce z masą, to udało mi się Moimi kanałami uzyskać krótki komentarz masy na temat całego tego wywiadu, w którym Misiek o tym mówi. Grzesiu, tyle razy zmasakrowałem tego błazna, że mam już dość. Chyba że za 2 miliony w telewizji i w kominiarce. Aby mnie później na ulicy ludzie palcami nie wytykali, że niepełnosprawnych umysłowo bije. Milion dla mnie i milion na fundację dzieci policjantów poległych na służbie. Pozdrawiam. Nic dodać, nic ująć. Nie mam duszy hazardzisty, ale jakbym miał stawiać, to obstawiałbym ewentualne starcie na korzyść tego, który mimo wieku, bo oni są już w pewnym wieku, jest w formie. Ponadto także pod względem kondycyjnym Masa jest zdecydowanie lepszej formie niż Misiek. Miałem okazję oglądać kilka jego filmików na Instagramie, gdzie całkowicie mały włos zrobiłby sobie krzywdę, także jego trening wygląda dosyć pokracznie. Także wspomniana walka moim zdaniem miałaby przebieg jak ostatnia walka Pudziana, czyli przysłowiowych kilkadziesiąt sekund, no i pozamiatane. Co do pytania, czy uważam się za legendę Pruszkowa? Nie. Aż tak bym nie powiedział. Nie uważam się za legendę, aczkolwiek spotkałem się z takim terminem w kontekście legendy przestępczej Ochoty, Raszyna czy Janek. Nie dziwię się, bo na tym terenie byłem królem, głównodowodzącym wręcz z ramienia pruszkowskich przez 4 lata. Nie wiem, może w sumie powinienem gdzieś na Grójeckiej, może na Szczęśliwicach odcisnąć swoją dłoń na jakimś deptaku. No ale na poważnie to fakt, byłem niedobry i miałem wielu jeszcze bardziej niedobrych pod swoją komendą. Miałeś jakiś kontakt z Cieślakiem z grupy mutantów? Znałeś go? Jeśli tak, to co byś o nim powiedział? Poznałem ich w połowie lat 90. na dyskotece w Stodole, na Batorego, na kilka lat przed moim wstąpieniem w pruszkowskie szeregi. Mutanci przybyli wtedy większą grupą, chyba z 20 osób. Ja byłem z bratem i wspólnikiem oraz moją ówczesną dziewczyną. Lubiłem tą dyskotekę. Często się tam bawiliśmy. Przychodzili tam wszyscy jumacy z Warszawy. Świetnie, byliśmy świetnie zarabiającymi dzieciakami, a Stodoła była w tamtym czasie bardzo popularnym miejscem, fajną dyskoteką. W pewnym momencie moja dziewczyna, idąc do toalety, została zaczepiona przez jednego z małolatów od nich. Próbując wciągnąć ją do kibla, zerwał jej złoty kajdan. Niewiele myśląc, kazałem jej pokazać, który to zrobił. Następnie po dwóch liściach z chłopaka nie było co zbierać. Zlecieli się mutanci i bramkarze, którym szybko wyjaśniłem, o co chodzi. Więc jak zawsze w tego typu przypadkach padło hasło: wszyscy na zewnątrz, niech sobie wyjaśnią sprawę na solo. No i wychodzimy. Wychodzimy z klubu, a tam zamiast zadziornego małolata stoi cieślak, gotowy do nas napierdalanki. Wtedy go nie znałem. Nie zrobił na mnie żadnego wrażenia. Myślę sobie, no, formalność. No i tak też się stało. Po kilku minutach leżał, a na mnie ruszyli jego koledzy. W ostatniej chwili bramkarze wciągnęli mnie do środka, do klubu, a w miejscu, gdzie stałem, poleciał grad noży, butelek i różnych prętów, cegieł. Znajomi bramkarze ewakuowali nas na zaplecze i powiedzieli, żebyśmy jechali do domu, bo robi się gorąco i może być problem z opanowaniem towarzystwa. Wezwali nawet taryfę. Ale zanim dojechała, na zaplecze jakimś cudem weszli kompanii Cielusia, starsi chłopacy, chyba czterech słusznie zbudowanych, takich po 110 kilo, oczywiście nafutrowanych towarem. No i się zaczęła zabawa, której nie miałem prawa wygrać. Niestety z towarzystwa, w którym przybyłem, najbardziej waleczna okazała się moja ówczesna dziewczyna, która starała się przerwać tą nierówną walkę. No, panowie natomiast stali i się patrzyli. Chodziło o mojego brata i wspólnika. Trwało to jakieś 15 minut, a po tym jak się zmęczyli, ewakuowaliśmy się do taryfy. A ja po wszystkim wyglądałem dosłownie jak piłka do rugby. Siema, czekam na filmik o Różyku. Dobre filmy ogółem, pozdro wariacie. Mogę powiedzieć, że Z okolicy Bazaru Różyckiego na Pradze to moje w zasadzie rodzinne strony, bo moja rodzina pochodzi z ulicy Kawęczyńskiej i moja babcia mieszkała tam całą wojnę. Dopiero pod koniec lat 70. Przeprowadziliśmy się stamtąd na Mokotów. Byłem niechlubnym adeptem szkoły podstawowej numer 164, z którą nie było mi po drodze, bo bardzo często wagarowałem, jeżdżąc właśnie tam na bazar Różyckiego, podglądając chłopaków na Bęklu. Uwielbiałem patrzeć, jak skubią w trzy karty kolejnego frajera, łudzącego się, że może coś tam wygrać. Znałem ich patenty, podziwiałem ich, imponowali mi. Można powiedzieć, że bardzo wtedy chciałem być tak jak oni. No, przed nikim kompletnie nie pękali, nawet przed milicją. A łatwość, jaką zarabiali gruby pitos, była bardzo kusząca. Niestety nie zawsze moje praskie wspomnienia były pozytywne. A akcja miała miejsce w 90 chyba 8 bodajże roku. Mój brat wtedy pojechał na Różyk, chyba coś tam chciał kupić. W dodatku samochodem pożyczonym od dziadka, mojego dziadka naszego. Zostawił go na parkingu dosłownie na 10 minut. Wychodzi z bazaru, a tam auta nie ma. W bramie buja się trzech małolatów, zagadują go, że mogą auto odnaleźć. Oczywiście, że nie za darmo. Wykupka miała kosztować, z tego co pamiętam, $1000 koło papieru. I całe szczęście, że mój brat zachował jasność umysłu i poinformował pomocnych dżentelmenów, że nie ma takiej oczywiście kasy przy sobie. Ale jego brat, czyli ja, mam i oczywiście w ciągu 15 minut dowiozę. Byłem wtedy na Ochocie, pamiętam, w całkiem dobrym bojowo składzie. Pojechaliśmy tam w czterech, około 500 kilogramów żywej wagi. Dotarliśmy w 10 minut. Początkowo sprawę chciałem załatwić oczywiście pokojowo, bo rozumiałem, byłem kiedyś jumakiem, że nie wiedzieli, komu oni buchnęli auto. Niestety panowie zaczęli się stawiać, więc musieliśmy w trybie natychmiastowym wyperswadować im ich zamiary. Na szczęście dla owych dżentelmenów odbyło się bez kar finansowych.
O Bęklu, o Różyku jeszcze będziemy wspominać. Jak oceniasz pracę policji, milicji w czasach swej świetności, a teraz? Moim zdaniem jest duży progres. Niebo a ziemia. Jednym słowem przede wszystkim pod względem sprzętu, ale i wykształcenia i wyszkolenia. Ja pamiętam czasy, jak podstawowym radiowozem był Polonez Caro, który co najwyżej mógł służyć jako środek transportu, ale z pewnością nie jako wóz pościgowy. Pamiętam, jak będąc jeszcze jumakiem, to bywały takie sytuacje, jak poloneziny wypróbowały sobie flaki w pogoni za nami bez efektu, wąchały spaliny oddalających się naszych BM-ek. Jeżeli chodzi o metody pracy, to niewiele się zmieniło. Cały czas policja i prokuratura lubią chodzić na skróty, pozyskując 60 koronnych, nie szukając innych dowodów. To był właściwie podstawowy błąd organów ścigania, jeżeli chodzi o walkę z Pruszkowem. No, po tym jak pozyskali Jarka Masę jako koronnego, od razu przystąpili do zatrzymań, chcąc brylować we fleszach przed kamerami, chełpiąc się rozbiciem mafii. Był to moim zdaniem kardynalny błąd. Poza jego zeznaniami mało wiarygodnymi kompletnie nic nie mieli. Śledczy w mojej sprawie sami mi to powiedzieli po kilku miesiącach od mojego aresztowania, chcąc zrobić ze mnie drugiego pruszkowskiego świadka koronnego. Finalnie, jak wiadomo, nie udało im się to. A świadkiem został Sikor, kolega Petracha. Mając podstawę w zeznaniach, w postaci zeznań, wystarczyło zaangażować się do pracy operacyjnej, poznać nasze interesy, zgromadzić materiał, a to było wtedy dziecinnie proste, bo nikt z nas tak naprawdę nie przeszedł do konspiracji i 2 miesiące ścisłej obserwacji pozwoliłoby zgromadzić cały jakiś potrzebny materiał dowodowy. Tymczasem po 2 latach po 2 latach tymczasowego aresztowania, gdy sądy zaczęły ponaglać o akt oskarżenia i sugerować, że wiecznie nas na sankach nie można trzymać, to zaczął się szał, latanie po przedsiębiorcach na Ochocie, szukając czasami i wymuszając zeznania.
Tak jak w przypadku wymuszenia na dyskotece w Błędowie, gdzie dwoje starszych schorowanych ludzi nawet aresztowano. Poszli na kilka miesięcy do aresztu, bo nie chcieli zeznawać przede wszystkim na mnie. No, kuriozalna sprawa, którą kiedyś szczegółowo omówię, bo nie słyszałem o takim przypadku, żeby normalnych ludzi niezwiązanych z żadną patologią wsadzać do pudła. No, totalna lewizna, za którą dostałem 3 lata w pierwszej instancji. W apelacji sprawa poszła do ponownego rozpatrzenia i stał się cud. Jeden z moich podwładnych z Nowego Dworu Mazowieckiego stał się małym świadkiem koronnym, czyli 60. No bardzo wiarygodną, bo rozłożył na łopatki nowodworską fabrykę Amfy. Poinformował on o tym sąd i zeznał zgodnie z prawdą, że wymuszenie takowe nie miało miejsca. Sąd jednak miał gdzieś jego zeznania, wydał wyroki skazujące. No, kuriozum totalne. To by było na dzisiaj tyle. Kłaniam się wszystkim. Subskrybujcie, wciskajcie dzwonek i do następnego Q&A.